Siema wszystkim, tu lomix WeArePolish, witam w moim epizodzie czwartym Terrarii. Dzisiaj, szczerze mówiąc, nie wiem, o czym będziemy rozmawiać. Albo zresztą nie, ja wiem, o czym będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o tak dobrze znanych komentatorach YouTube. Zacznijmy nasz świat, The World. Tu proszę bardzo. To jest już przenagrane, nie, <laughs> przenagrane, tak dziwnie brzmi. Pre-recorded, tak to po angielsku, pre-recorded epizody Terrarii, czyli nagrałem go wcześniej. To nie jest, zazwyczaj nagrywam epizody dzień przed wyjściem, ale chyba zmienię moją taktykę. Będę nagrywać moje epizody już jeden po drugim. Zależy, jak będzie mi się chciało, ale będą epizody co drugi dzień. Ten nagrywam od razu po nagraniu zeszłego epizodu, trzeciego, którego możecie obejrzeć przez klik, które możecie obejrzeć, jak klikniecie w lewy, tutaj, w lewy róg, w lewy górny róg. Tak od razu to nagrałem po tym i zauważyłem, Jezu. Proszę wejść na mój kanał, mówię od razu, oglądać na moim kanale, tak jest dla mnie najlepiej. I tam są wszystkie nowości. I mówię od razu, że... Czy tu idziemy, czy gdzie był ten fajny cave? Nie, cave był chyba na prawo. Miałem sobie miecz jakiś zrobić, ale miecza nie zrobię, bo nie mam anvil, czyli nie mamy kowadła. Kowadło mogę zrobić. Chyba musiał mieć więcej irona, którego nie mam. Tak, na moim kanale jest wszystko. Jeżeli zauważyliście, zamiast Splinter Cella będę robić Command Conquer Generals i Zero Hour. To jest gra, w którą gram od 10 lat. Albo od 8 lat. Mam na myśli, że jak miałem 8 lat, grałem nią i gram dalej. To jest świetna gra z 2002 roku. Nie, to chyba miałem 10 lat czy jakoś tak. Ja ją kocham. Wiecie, o co chodzi. Nie, że jakoś się, wiesz, wiecie. O, słonecznik. Słonecznik jest bardzo przydatny, zawsze go zbierajcie, możecie go zawsze sprzedać. Za 2 silver, albo nawet 4 silver, sam już nie pamiętam. Au, slajmie ty gejowaty. Spadaj. Dziękuję, gnojku. O, copper. O, więcej copper. Tu chyba jeszcze nie byliśmy.
Tak, na moim kanale jest wszystko. Czemu się robi noc? Jest wszystko, czego potrzebujecie. No może nie dokładnie wszystko, ale tam piszcie swoje komentarze, mówię od razu. Tutaj też możecie, ale nie zawsze na nie odpowiem, mówię od razu, bo nie jest tak łatwo na nie po prostu odpowiedzieć, nie jest tak łatwo wszystkie widzieć. Ostatnim razem w epizodzie drugim to ja też nie widziałem kilku komentarzy i nie odpowiedziałem, przepraszam bardzo za to. Ale bywa. Nie widziałem kilku komentarzy, nie odpowiedziałem, na większość próbuję odpowiedzieć. Jestem przyjaznym człowiekiem. Jak ja tu weszłem do tego? A, to przez wodę trzeba przepłynąć, już pamiętam. Czy ja nie mogę z tego łóżka zrobić? Mam 7, chyba potrzebuję 10. A już, możemy, jednak 5. Idealnie. Łóżko jest bardzo przydatne, bo możecie swój spawn zmienić. Ale radzę gdzieś w jakimś pokoju je ułożyć, bo... Oj, czemu nie mogę mojego spawnu ustawić? Zazwyczaj się klika prawym klawiszem myszki się ustawia spawn, ale jakoś nie mogę ustawić. Multi też nie mogłem ustawić. Nie wiem czemu, może ściany trzeba postawić czy coś. Tak szczerze to nie chcę przeciągać tego epizodu, bo ostatni był trochę długi, jeszcze go nie wyrenderowałem, bo bym miał lagi, gdybym renderował. Wszystko jest na moim kanale, zapraszam bardzo, tam mam nowe te. Powiem jeszcze raz, Terraria jest co drugi dzień, czyli dzisiaj, jak to będziecie oglądać, czekajcie, dzisiaj jest środa, więc będziecie to oglądać w piątek, następny będzie w niedzielę, nie piątek, no niedzielę. I co jeszcze? Command Conquer Generals będzie co poniedziałek. Co poniedziałek. W każdy poniedziałek będzie nowy epizod, chyba kilka epizodów nakręcę wcześniej. I co jeszcze mogę powiedzieć? Z kolegą robię tylko Terrarię. Ko będzie co jakiś tydzień. Może nie dokładnie co tydzień, ale mniej więcej ten sam powinien już się odwrócić, w drugą stronę iść. Wybaczcie mi. Dopiero wstałem. Może nie tak dopiero, ale wiecie, o co chodzi. Ja potem będę robić Splinter Cella po Command Conquer Generalsie. A po sezonie pierwszym Terrarii... I o, idzie zombie, jak fajnie. Po epizodzie pierwszym Terrarii będę robić Może teraz mogę kliknąć na łóżko. Giń zombie. Nie, jeszcze. Po epizodzie Terrarii będzie Minecraft. Minecraft też będzie chyba miał swoje sezony. Szczerze nie wiem. Albo Minecraft po prostu będę nagrywać epizod. Nie, Minecraft też będzie miał swoje sezony, będę zamieniać Terraria z Minecraftem. Czyli ogółem to wygląda tak. Szczerze nie wiem, czemu chciałem rozmawiać o tych innych osobach. Tak szczerze to będzie wyglądać tak, że będzie... Odwal się od moich drzwi, gnojku. Tu jeden damage, a tu dwa i jeszcze mały recoil. O, spadające gwiazdy. Musicie zbierać spadające gwiazdy. Nie wiem, czy wam mówiłem już. Zobaczmy, czy mamy jakieś. Nie mamy. Spadające gwiazdy, zbierzecie 10 ich. To będziecie mogli manę powiększyć. Dzięki manie możecie robić fajne rzeczy. O, następna. Jak ja na dach wejdę. Ale w tym wypadku pozwolicie mi bardzo. Będę taki ham. I ja na razie many nie będę powiększać, bo muszę zebrać 10 gwiazd na mój inną postać, bo to mam mini sharka. To jest taki minigun. Jeżeli gracie w jakieś strzelanki, to jest minigun. I jeżeli go się upgrade'uje z meteorytem i 10 spadającymi gwiazdami, lub 5, sam nie pamiętam, to możecie zrobić bazukę, która strzela gwiazdami. I to jest bardzo mocne. Minigun sam jest mocny. Po 2 damage'a na każdego, ale to w ogóle tak szybko leci i te kule. Kupiłem za 2 golda, kupiłem 2,5 tysiąca kul i wszystko w minutę poszło. Może nie minutę, może 2 minuty, ale wiecie, o co chodzi, nie? Więc zapraszam was bardzo na mój kanał, do oglądania moich epizodów. Po prawej stronie jest epizod następny, czyli epizod 5, po lewej stronie jest epizod 3. Ale jednak będę chyba rozmawiać o tych gwiazdach. Wszyscy robią, no nie wszyscy. Jeżeli nie wiecie, wyszedła nowa gra na Steamie, Duke Nukem. Duke Nukem. I to jest gra ogółem taka o kosmitach. To jest plus 18 gra, więc nie ściągniecie, ale widzimy gra. Ja wam powiem, co ja słyszałem od moich kolegów i ogółem komentarzy. To wygląda tak, że ta gra jest taka brutalna. Pierwsza misja zaczynamy gdzieś, nie wiem, w jakimś budynku.
W budynku jakimś i przepraszam, będę sobie tak chodzić i skończę to mówić i skończę epizod, a to był krótki epizod. Zaczynam w budynku i ogółem walka chodzi, że walczymy z cyklopami. Kosmiczni cyklopi, którzy są super kosmitami, mają lepszą technologię i ogółem bijemy się z nimi. Ogółem jesteśmy w wielkim budynku na pierwszej misji i idziemy, musimy zabić ich matkę albo jakiegoś bossa, tak czy inaczej, wielkiego cyklopa. A jak już go zabijemy, wyrywamy mu coś z głowy i mu gałka oczna wypada, którą chamsko kopiemy i gola strzelamy. I to nie jest zbyt przyjemne słuchać, ale tak, tak jest. To jest pierwsza misja. I ogółem chodzi, że to jest gra wideo. Bo to zdarzyło się 12 lat temu. I my teraz zaczynamy od nowa nową misję, bo znowu nas zaatakowali. A później w drugiej misji niszczymy ich statek, matkę, statek, jakby to powiedzieć po polsku. Po angielsku to jest mothership. Powiem po prostu statek głównodowodzący. Albo statek główny, jak to woli. I to praktycznie wszystko. Zabijamy kosmitów, nowe bronie i tak dalej. Jesteśmy jakieś, nie wiem, to jest bardzo dziwne, bo masz sterydy, masz piwo, masz różne inne rzeczy, które cię wzmacniają. I dużo przeklinania. Nie wiem, czy gra jest w polskim języku, czy wyszła w Polsce, po angielsku jest. A mój drugi ulubiony, powiem, że tak jestem fanem, Sly Fox Sound. On jest z Ameryki oczywiście, a dokładnie jest Hiszpanem z Ameryki, Latino. Także raczej wybaczcie za to, nie wiem, co to miało być. Uwielbiam go i on robi Alicję. Alicję, ale już nie w Krainie Czarów, bo to jest Alicja Horror. To jest gra horror, bardzo polecam. Sam się boję, ale jak to woli. Dziękuję bardzo za oglądanie, komentował dla was lomix WeArePolish i do zobaczenia później chyba. Pamiętajcie, po prawej stronie przyszły, po lewej stronie zeszły. Zapraszam do oglądania zeszłego, jeżeli tego nie widzieliście. Powinienem to na początku mówić, ale <laughs> jak tam woli. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na mój kanał i komentował dla was lomix WeArePolish. Do zobaczenia.